Hello beautiful people. Cześć YouTube. Dostaję wiele pytań, czy to na Instagramie, czy na Messengerze, chociaż tam rzadko siedzę, a także pod filmami, jakie modele mam tych sprzętów, jak to się nazywa dokładnie. Ja też całkiem niedawno dowiedziałem się o tej beztłuszczowej frytkownicy, już słychać, że tam chodzi. Jest włączona. Przed chwileczką nagrałem, ale zobaczycie za chwilę ten materiał. Nagrałem i ryżowar, i tefal, żebyście mogli zobaczyć, jakich ja sprzętów używam, w jaki sposób, w sposób łatwy, lekki, prosty i przyjemny, które ułatwiają trzymanie diety. A zatem zaczynamy od ryżowara, ryżowaru, sprzętu do gotowania ryżu, a później do beztłuszczowej frytkownicy do gotowania mięcha, również warzyw, które można tam ugotować. Zobaczcie. Przechodzimy do sprzętów, o które mnie pytaliście. To jest ten ryżowar. Sensor, ja w Media Expert chyba kupiłem. Piękna sprawa. trzysta czterysta gramów ryżu, obojętnie ileś właśnie jest na chodzie. Wam pokażę. O, zobaczcie, jak się gotuje. Tu akurat jest trzysta gramów ryżu wodą. Potem jak się wyłączy, rano sobie wstawicie, pik, pik, zapika sobie i sprawa załatwiona i trzyma cały czas ciepło. Także jak jesteście w domu, to w każdej chwili możecie sobie zjeść. To jest właśnie ten sprzęcik. Szybciutko sobie tu jeszcze stegujemy. O tak. Mhm. Tutaj sobie zawsze wciskam. Akurat białego ryżu nie jem. Pyk. Start. I pięknie się robi. No i kolejny sprzęcik. To jest właśnie ten, o który pytaliście. To jest ta frytkownica beztłuszczowa. Ja mam z Tefala. Pyk. Zaraz zobaczycie. O właśnie, widzicie? Akurat trafiliśmy, że się ugotowało i teraz będzie odmierzało czas sobie, ile jest na podgrzaniu. I to jest nieistotne. Czyli ryż jest gotowy. No dobra. Teraz kolejny sprzęcik Tefala. O, ryżowar, zobaczcie, tutaj sobie ustawiam temperaturę. Ja mam ustawione takie powyżej stu sześćdziesięciu stopni. Jedynie co muszę zrobić, to na czas zawsze przekręcam sobie trrrt, około osiemnastu do dwudziestu minut, bez względu na to, czy jest to kurczak, czy jest to wołowina, czy też łosoś. To sobie przesunę. No i tak to wygląda. Zobaczcie, tutaj mam zapakowane już Przyrządzone trzysta gramów, dwa razy po trzysta gramów piersi kurczaka. Pyk. Piękna sprawa. Taka szufladka. Zamykasz szufladkę. Zaraz podłączymy sprzęcik. Ciach. Zobaczcie, tu jest ustawione wszystko. Cyk, dobra. I jedynie co muszę zrobić. Ciach. Od cała robota. Maszyna ruszyła. Cyk, mięcho się robi. Podobnie jak w ryżowarze. Jak się zagotuje, zrobi po prostu pik i żarcie gotowe. Wyciągasz i jesz bez żadnego smrodu, bez żadnego gdzieś tam e, pieczenia, jak tam na patelni, czy łosoś, czy wołowina, gdzieś to wszystko chlapie. Natomiast tutaj czyściutko, elegancko. Tutaj sobie już odmierza czas, ryż. I zobaczcie, sprawa prosta. Tyle ile ryżu potrzebujesz, dwieście, trzysta, czterysta gramów. Tutaj nawet wchodzi chyba siedemset gramów do tego ryżowaru z tej firmy. Sprawdzony. Ile wytrzymuje ten ryżowar? To jest mój drugi już. Jeden miałem mniejszy, to chyba dwa lata, bo później już nie trzymał temperatury. O, tutaj jest nawet napisane, że temperaturę teraz trzyma. Chyba widać. Cyk. No i tefalek sobie chodzi. Kurczaczek się robi i sprawa załatwiona. Naprawdę dwa sprzęty, moim zdaniem, które ułatwiają, są nieodzowne, żeby w sposób, sposób prosty, łatwy i przyjemny trzymać dietę. Pozdrawiam serdecznie. Także widzicie, w sposób bardzo prosty, troszeczkę odżałować, żebym nie skłamał, około coś ponad dwieście złotych chyba dałem za ten ryżowar. Są tańsze, mniejsze, nawet osiemdziesiąt złotych można kupić, też ułatwi robotę. I frytkownicę też od stu pięćdziesięciu złotych, ja za ten dałem chyba około stu pięćdziesięciu, nie pamiętam, po ile był ten model, ale naprawdę warto zainwestować, bo raz oszczędność czasu, później gdzieś tam gazu czy, czy prądu, jak macie kuchenkę indukcyjną, przyspieszy na pewno robienie posiłków i nie będzie żadnego problemu. Smacznego Wam życzę, zdrówka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!